Ostatnie lata szczególnie unaoczniły nam problem, z jakim borykają się młodzi ludzie. To znaczy, według badań nawet co trzecia młoda osoba boryka się z depresją. Wielu z nich nie ma motywacji do działania, nie ma chęci. Mnóstwo młodych osób niestety podejmuje bądź myśli o próbach samobójczych. Żeby pomóc polskim dzieciom, trzeba działać na różnych płaszczyznach. Z jednej strony mamy świadomość tego, że mamy obecnie duży kryzys relacji rodzinnych, więc tutaj jak najbardziej wsparcie rodzin w pomocy im zrozumienia, w jaki sposób młodym osobom, młodym ludziom można pomagać, jest jednym obszarem. Drugi taki ważny obszar to jest szkoła, czyli tutaj z jednej strony bardzo ważnym elementem byłoby, aby wprowadzić edukację psychologiczną na inny poziom w szkołach, po to, aby przygotować nauczycieli do rozmowy z osobami, które znajdują się w różnych kryzysach, po to, aby tym osobom najlepiej pomagać. Dodatkowo mamy jeszcze do czynienia z siecią, która w różny sposób wpływa na młodych ludzi. Według badań ponad 50% młodych ludzi doświadcza różnego rodzaju przemocy w sieci. To wszystko powoduje, że młodzi ludzie w dzisiejszych czasach czują się zagrożeni i nie do końca też ufają, że są miejsca, w których mogą pójść i poprosić o pomoc. My jako Fundacja LPP staramy się szukać projektów, które odpowiedzą i dopasują się do potrzeb młodych, czyli prowadzenie działań w środowiskach dla nich naturalnych, prowadzenie działań z wykorzystaniem streetworkerów, psychologów, ale w takich warunkach, jakie dla młodzieży są do zaakceptowania. I takim projektem, który świetnie wpisuje się w ten trend, jest projekt Niebieskie Trampki. Jest to projekt, który jest realizowany jako klub do spotkań dla młodych osób, obecnie w dwóch centrach handlowych w Gdańsku. Jest to przestrzeń, w której młode osoby mogą przyjść i porozmawiać, pograć, spotkać się ze znajomymi, ale także uzyskać wsparcie psychologa czy psychoterapeuty. Jako Fundacja LPP realizujemy projekty, które w naszym odczuciu i też w konsultacji z naszymi partnerami społecznymi pomagają młodym osobom wyjść z kryzysów, bądź też czasami porozmawiać, znaleźć się w miejscu, w którym mogą po prostu być z kimś i uzyskać pomoc.